Cześć, jestem Steve. Zwykle ludzie nie mówią o takich rzeczach, wiecie, wstydliwych albo strasznych. Nie, nie, nie bójcie się. Nie jestem szalony, jestem kleptomanem. Początkowo był to pewien rodzaj samoobrony, ale później sytuacja wymknęła się spod kontroli. Oto co się wydarzyło. Pamiętam, kiedy przyszło mi to do głowy po raz pierwszy. Nie mogę powiedzieć, że w tamtym czasie kradłem. Chodziło tylko o zemstę. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Danny, popularny chłopak z naszej klasy, zawsze traktował mnie i moich kolegów bez choćby odrobiny szacunku. Jego rodzice mogli sobie pozwolić na kupowanie mu drogich ubrań i gadżetów. Czy jednak te rzeczy czyniły go lepszym ode mnie? <laughs> Nie. Pewnego dnia Danny narobił mi wstydu przed całą klasą, naśmiewając się z mojego taniego telefonu. To była kropla, która przelała czarę goryczy. Poszedłem do szatni, otworzyłem szafkę Daniego, wyciągnąłem telefon i uciekłem. Kiedy pędziłem do domu, czułem trudną do opisania ekscytację. Tylko czekałem, aż złapie mnie policja. Wyobrażałem sobie, jak wściekły byłby Danny, kiedy dowiedziałby się, że to ja. Zdecydowanie nie mogłem zabrać telefonu do domu, więc długo się nie namyślając, wrzuciłem go do toalety w kawiarni. Najdziwniejsze było to, że bardzo spodobało mi się uczucie, jakie towarzyszyło podbieraniu przedmiotów. Dlatego niedługo później zacząłem sobie przywłaszczać niewielkie rzeczy należące do ludzi z mojej klasy. Ołówki, długopisy, plakietki. Ciągle bałem się, że ktoś mnie przyłapie, albo nawet gorzej, że Danny zorientuje się, kto zwinął mu telefon. Jednak podniecający dreszczyk emocji zawsze wygrywał ze strachem i wstydem. Nie pozostało mi nic innego, jak zacząć kraść poza szkołą, na przykład w sklepach. Na początku robiłem to raz, dwa razy w miesiącu, ale wkrótce nie mogłem już wyjść ze sklepu, nie zabierając czegoś na koszt firmy. Robiłem to za każdym razem, kiedy byłem zestresowany. W ten sposób starałem się uciec od moich codziennych problemów. Wiecie, typowe stawianie czoła dramatom z życia nastolatka jest niczym w porównaniu z emocjonującym unikaniem kamer i ucieczką przed policją. Niedługo później zorientowałem się, że przecież w ogóle nie potrzebowałem tych rzeczy. Co więcej, nawet nie chciałem ich ukraść, ale nie potrafiłem już przestać. Rzeczy same wpadały w moje lepkie ręce. Zawsze, kiedy szedłem na zakupy do sklepu spożywczego, otwierałem nawet pudełka z płatkami owsianymi, chcąc wydobyć z nich darmowe zabawki. Wiedziałem, że mam problem, ale musiałem sobie z nim poradzić samodzielnie. Skłonność do kradzieży nie jest chorobą, to po prostu przestępstwo. Tak przynajmniej wtedy myślałem. Wyobrażałem sobie swój żałosny koniec za kratkami. Żadnej przyszłości, żadnej drogi ucieczki. I wtedy poznałem Julie. To była najwspanialsza dziewczyna, jaką kiedykolwiek spotkałem. Bardzo atrakcyjna i równocześnie niezwykle miła. Wiecie, miała w sobie to coś. Od samego początku wiedziałem, że nie umówiłaby się na randkę z kleptomanem.
Julie należała do osób, które żyją w zgodzie ze swoim kodeksem moralnym. W zasadzie zgadzałem się ze wszystkim, o czym mówiła, jednak w głębi duszy wiedziałem, że nie jestem taki jak ona. Robiłem wszystko, by przestać kraść. Ćwiczyłem silną wolę, by umieć sobie odmówić. Kiedy wchodziłem do sklepu, cały czas sobie powtarzałem, czasami nawet mówiąc pod nosem, nie będę kradł, nie będę kradł. I wiecie co? Wszystko na nic. Byłem skończony. Najbardziej bałem się nie tego, że zostanę złapany i zrujnuję sobie przyszłość. Teraz interesowała mnie tylko Julie. Co by było, gdyby poznała prawdę? Na pewno by mnie znienawidziła. Postanowiłem o wszystkim jej powiedzieć, zanim dowiedziałaby się w inny sposób. Bałem się, że postawi na mnie krzyżyk, że po prostu mnie rzuci. Ale nie zrobiła tego. Zaczęła o mnie walczyć. To była cała Julie. Zaproponowała wspólne robienie zakupów, tak by ktoś zawsze miał na mnie oko. Pomogła mi sprawić, że kradzieże stały się trudnym zadaniem. Od tej pory wychodziłem z domu bez żadnych toreb. Zacząłem nosić ubrania z niewielkimi kieszonkami. Julie nawet zaszyła kieszenie w moich kurtkach. I to działało. Mniej więcej przez dwa tygodnie byłem normalnym chłopakiem z najlepszą dziewczyną pod słońcem. Jednak gdzieś wewnątrz siebie ciągle bałem się, że mój zły nawyk powróci. I nagle stało się. Pewnego dnia ukradłem czekoladowy batonik. Kiedy wyszedłem ze sklepu i zobaczyłem Julie, czułem się strasznie głupio. Nie była wściekła, była rozczarowana. Kompletnie nie umiałem jej wyjaśnić, co ten głupi batonik robił w mojej dłoni. Wiesz, powiedziała, słyszałam, że czasami dobrze robi, jak wróci się z powrotem i zapłaci za skradzione rzeczy. Staliśmy na zewnątrz sklepu i Julie czekała na moją reakcję. Nic nie mówiłem. Nie dlatego, że bałem się tam pójść i zapłacić. Byłem po prostu zbyt zdezorientowany, by w ogóle się ruszyć. Dobrze, w takim razie zrobię to za ciebie, powiedziała Julie i zabrała nieszczęsny batonik. Nigdy w życiu nie czułem większego wstydu. Julie była najuczciwszą osobą, jaką znałem. Wiedziałem, jak trudno będzie jej przyznać się do kradzieży. Przede wszystkim dlatego, że była przecież niewinna. Poczułem, że żaden ze mnie mężczyzna, raczej tępy idiota, który pozwolił swojej dziewczynie płacić za swoje grzechy. Nie mając pojęcia, co może się wydarzyć, wszedłem do sklepu i powiedziałem, że ja to zrobiłem. Przyznałem się też, że kradłem już wcześniej. Kasjer, Julie, inni ludzie w pobliżu, a nawet ja sam, wszyscy oniemieliśmy. Ale nawet nie potrafię wyrazić, jaką ulgę poczułem po tym wyznaniu. Na szczęście kierowniczka sklepu nie zadzwoniła na policję. Zamiast tego poradziła mi, żebym wybrał się do jej przyjaciółki, która była terapeutką. Julie i ja zdecydowaliśmy, że przez jakiś czas nie będziemy się spotykać. Moi rodzice dowiedzieli się o moim zaburzeniu i pomogli mi zapłacić za leczenie. Obecnie regularnie chodzę na spotkania terapeutyczne i robię ogromne postępy. Mam nadzieję, że może za miesiąc albo dwa spotkam się z Julie i da mi drugą szansę.
Jeśli ktoś z was również kradnie i nie potrafi przestać, to oznacza, że zmaga się z problemem podobnym do mojego. Nie wahajcie się porozmawiać o tym z kimś, komu ufacie, i zwróćcie się do specjalisty. Proszę, podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi. Niech inni też wiedzą, że nie są sami i że pokonanie kleptomanii jest możliwe. Jeśli podobają wam się historie takie jak ta, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału.